Cześć wszystkim, ja jestem Magda, to jest po prostu vlog, odcinek siódmy. Okej, odcinek siódmy, nagrywany zaraz po szóstym. Tak, na to wygląda. Eee, zadałam pytanie na Facebooku. Oczywiście zostałam olana. Napisała Iza i Iza napisała, żebym e, opowiedziała, co chcę robić w przyszłości. I chwilę się nad tym zastanawiałam i myślałam, czy nagram taki odcinek, czy nie nagram. I no i nagram. I sprawa ma się tak, że e, to jest zawsze, to, jest, to był zawsze ciężki temat, bo ja nigdy nie mogłam się zdecydować, co ja będę chciała robić i kim będę chciała być w przyszłości. I w ogóle jeszcze przed liceum, jakie liceum wybrać i co później, co, co może być później po takim liceum, jakie wybiorę. No i naprawdę było ciężko. No i w końcu stwierdziłam, że skoro lubię matematykę i, i radzę sobie z matematyką, no to pójdziemy coś w tym kierunku. Jestem na takim, na takim profilu w liceum, po którym chciałabym iść na studia ekonomiczne. I, i potem... E, Potem nie wiem, czy chciałabym coś... Znaczy nie, jeśli mm, miałabym jakąkolwiek możliwość, to wolałabym robić coś z fotografią, ale, ale jeśli się nie uda, to, no to fajnie będzie mieć tą alternatywę i, i, i coś z ekonomią robić, bo, bo to jest spoko, mi się to podoba. E, tak, i właściwie nie chciałam nagrać tego filmiku tak, żeby opowiedzieć, co to ja będę chciała robić w przyszłości, bo naprawdę who cares. I, i to nie jest ważne. Chciałam tylko uświadomić e, niektórym osobom, że mm, widzi się nieraz takie napisy, banery czy cokolwiek dotyczące wszystkiego, nawet y, globalnego ocieplenia, nawet po prostu globalnego ocieplenia, że przyszłość zależy od ciebie, że to jest prawda, że przyszłość naprawdę zależy tylko od nas samych, to znaczy no nie tylko, bo wiadomo, że to wszystko, te wszystkie czynniki z zewnątrz też się jakoś liczą, ale chodzi o to, że jak ja nieraz rozmawiam ze znajomymi, co chciałbyś zrobić, pada pytanie, co chciałbyś zrobić w przyszłości, to niektórzy są pewni, wiedzą, że będą to robić, to, to i to, a niektórzy tak myślą, a no ch- chciałbym, chciałbym robić to, chciałbym robić tamto, ale w sumie nie wiem i tak dalej. I, i mi bardziej podobają się ci, którzy mówią, ja będę, ja nie, że ja chcę zostać kimś, tylko ja będę kimś, ja będę lekarzem, ja będę aktorem, bo, bo to o to w życiu chodzi, żeby być pewnym, co się chce robić i żeby być pewnym, że to się uda. I mimo wszystko podchodzić do tego z pokorą, że, że może coś się stać po drodze, że nam się nie uda, ale być pewnym, być pewnym, że chcemy to robić i być pewnym, że nam się to uda, pomimo tego, że mogą mm, po drodze może mogą być jakieś przeciwności.
I ja przez dłuższy czas też mówiłam, że, że nie wiem, co chcę robić, że chciałabym, a, ale się boję, ale nie wiem, jak to wyjdzie, e, ale nie wiadomo, czy, czy się wybiję, i czy to, czy tamto, czy znajdę gdziekolwiek pracę. A teraz jak e, przyjaciółki pytają mnie, co my właściwie będziemy robić kiedyś ze sobą, to ja odpowiadam, że jak pytają mnie, kim chcesz być. I, i one same mówią, że, że nie wiedzą, że, że, że nie są pewne, że, że boją się, to ja mówię, że ja będę kim chcę być, bo taka jest prawda, bo będziemy tylko, tylko jeśli, tylko jeśli będziemy pewni, że zostaniemy kimś, kim naprawdę chcemy być, to, to nam się to uda. I ja od teraz, odkąd się mnie o to pytają, to ja zawsze mówię, że ja, ja będę, nie ja chcę być, tylko ja będę. Ja będę fotografem, ja będę blogerką, ja będę vlogerką i czy mi się to uda, czy mi się to nie uda, ja po prostu mówię, ja będę, a nie ja chcę być. I to naprawdę pomaga, bo to pomaga, pomaga mi samej uwierzyć w to, że to się uda. I to jest spoko. I właśnie dlatego, właśnie jak Iza zapytała o, o tą przyszłość, to nie chciałam nagrać tego filmiku tak, tylko żeby wam powiedzieć, co chcę robić, bo naprawdę wiem, że mało osób to obchodzi, a jeśli kogoś to obchodzi, to po prostu zapyta mnie wprost. Tylko, tylko chciałam udowodnić, że czasem warto zmienić sposób myślenia i warto pomyśleć, warto, nie warto gdybać, tylko warto postawić się przed faktem dokonanym i powiedzieć, nie ja chcę być kimś, tylko ja będę kimś. No i, i, i mam nadzieję, że przez to moje myślenie i przez to, że staram się ludzi dookoła tak nastawić, bo widzą, że ja jestem przekonana, że będę kimś, a nie chcę być kimś, przez to mam nadzieję, że, że, że jest trochę lepiej, że, że będzie trochę lepiej, bo, bo jak myśli się, ja chcę być kimś, to tak naprawdę nie jest się do końca pewnym niczego. A jak myśli się, ja będę kimś, to idzie się w, w jednym kierunku, w określonym kierunku i po prostu robi się wszystko, żeby do tego celu dojść. Bo przecież jesteśmy pewni, że będziemy kimś, a nie tylko chcemy być kimś. Tak. I w sumie chciałam Ci, Iza, podziękować um, za to, że, że, że napisałaś, że, że, że zaproponowałaś ten temat, bo, bo chciałam sobie tak do Was pogadać o tym. Krótko, bo krótko, bo mam mało czasu, bo się zaraz zbieramy, ale chciałam tak, tak streścić najbardziej to, to żebyście sami zmotywowali się do tego, żeby, żeby, żeby zmienić swoje myślenie, bo, bo tak jest po prostu prościej, naprawdę jest prościej i jest lepiej i, i, i człowiek czuje się bardziej szczęśliwy. Bo chyba lepiej jest mieć świadomość, że coś w przyszłości już mamy ustalone, a nie, że idziemy gdzieś, ale właściwie nie wiemy gdzie. Tylko nie wolno zapominać o tej pokorze, że... Yy, pokorze, że...
Tylko nie wolno zapominać o tej pokorze, żeby podchodzić do życia mimo wszystko z lekkim dystansem i wyznaczać sobie cele, ale mieć świadomość, że coś niestety może stanąć na drodze. Ale po prostu być pewnym. Jeszcze raz dziękuję Ci, Iza, za propozycję i e, chciałam też podziękować e, Marcinowi, mojemu grafikowi, który zrobił nowe intro i naprawdę jest e, świetne. Nie wiem jak Wam, mi się strasznie podoba. E, tak, Marcin jest naprawdę zdolnym chłopakiem i, i naprawdę polecam. Polecam Marcina i jeszcze raz dzięki. No i to tyle na dziś. Dzięki, cześć. I to jest prawda, bo... Jak to powiedzieć? Co chciałam powiedzieć?